Mówiłem w newsach o nagłym banie jednego z topowych streamerów na Twitchu, czyli ponad 4-milionowego doktora Disrespecta, który miał nawet podpisany z nimi ogromny kontrakt na wyłączność. I sprawa była o tyle kontrowersyjna, że nie podano żadnego oficjalnego powodu bana. I Twitch jedynie 2 dni przed banem doktora Disrespecta opublikował na swoim blogu informację, że w związku z oskarżeniami wobec niektórych streamerów o nastowanie na tle seksualnym, będą po dokładnym zbadaniu każdego takiego zgłoszenia permanentnie banować twórcę. W sierpniu 2021 roku streamer nawet pozwał Twitcha. Sama sprawa zakończyła się ugodą pomiędzy stronami i Twitch wypłacił mu nawet pełną kwotę za podpisany kontrakt. Temat jednak powrócił po wpisie jednego z wysoko postawionych byłych pracowników Twitcha. Napisał tam, że streamer został zbanowany z powodu wysyłania wiadomości o charakterze seksualnym do osoby nieletniej.
Dobra, bo ja wam powiem tak. Zważywszy na to, że wszystko to się działo za pośrednictwem Twitcha, to absolutnie nie dziwi mnie fakt, że zdecydowali się go zbanować. Bo gdyby zwyrodnialec był zwyrodnialcem, nie wiem, na Facebooku, no to wtedy Twitch pewnie stwierdziłby, okej, umywamy rączki. Ale w momencie, w którym to się działo za pośrednictwem Twitcha, no to cała odpowiedzialność spadłaby na nich, że oni na to zezwalają.
Pojawiła się na nim ogromna presja na odpowiedź, więc krótko stwierdził, że sprawa tam została załatwiona, nie stwierdzono żadnych nieprawidłowości i tak w ogóle to Twitch mu wypłacił kwotę całego kontraktu, więc odjęcie się ludzie. Poważniejsze kłopoty zaczęły się kolejnego dnia, bo portal The Verge skonfrontował informację opublikowaną przez Connersa u dwóch innych byłych pracowników platformy i oni potwierdzili jego wersję. Co ciekawe, to w 2017 roku Dr Disrespect miał w swojej karierze jeszcze ciekawy incydent, bo zapłakany odpalił streama i przyznał się do zdradzania żony.
Ja pierdolę, kurwa, jaki cfel. Już chuj w to, że on żonę zdradził. On włączył streama i powiedział: hej, muszę się wam przyznać, zdradziłem żonę. Ja pierdolę, kolejny, w którego jelito powinno się kurwa wkładać. Ja pierdolę. Czekaj, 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 moment, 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 kurwa, chcę to zrozumieć. Ziomek zdradził żonę. Włączył streama i przeprosił za to sponsorów? Co za p***ał. Wydaje mi się, że zdradził ją z psem, bo to nie jest normalne. <laughs>
W Twitcie stwierdza, że nie ma żadnych filtrów i chce być szczery ze swoimi widzami. Przestańmy z tym pieprzeniem. Jak wiecie, nie mam żadnych filtrów. Zawsze byłem szczery i otwarty z wami w każdej sprawie i zawsze jestem gotowy wziąć odpowiedzialność. Dlatego tu jestem. Dalej potwierdza informację o wiadomościach wymienianych z osobą nieletnią i informuje, że działo się to w 2017 roku. Miał się nie kryć za tym prawdziwe intencje, nie zrobił też nic złego i miały to być jedynie swobodne rozmowy, które czasem były niestosowne.
Zanim powiemy o dziecku, to może powiedzmy, ile miała lat. Bo jak miała lat 13, to chujowo, jak miała 17, no to trochę XD. A może on chciał się z tym dzieckiem spotkać, bo sam ma dziecko i chciał wiedzieć, w jaki sposób zostało wychowane. Ja tak żarty żartami, no to ja mam wrażenie, że w tym internecie to te afery p***skie są Powszechne.
Co ciekawe, to chwilę po dodaniu tego oświadczenia, jakoś tak w ciągu minuty, usunął z niego wzmiankę o osobie nieletniej, po czym przywrócił to słowo po 22 minutach, kiedy ludzie zaczęli mu to wytykać.
A o co chodzi z Drake'em? Drake coś podobnego
Sprawy odniósł się tym razem aktualny pracownik Twitcha, czyli Shane Miller, który stwierdza, że wiele osób nawet nie wie, jak źle było za kulisami. Pracowałem w dziale, który miał dostęp do największej ilości danych i informacji. Widziałem prywatne wiadomości i tak dalej, to była moja praca. Widziałem rzeczy, których nigdy nie chciałbym widzieć.
No ja wam powiem ogólnie taką, a Kendrick Lamar tak twierdzi, ja wam powiem taką teorię, jaką mam. Znaczy ja mam nadzieję, że ta teoria nie jest prawdziwa, ale o, może tak. To odniesiemy się teraz do takiej afery, która nosi nazwę Pizzagate. Przez wielu jest uważana za aferę, która jest teorią spiskową. Ja uważam, że jest dokładnie inaczej. Zważywszy na to, że jest szereg różnych dowodów świadczących o tym, że Pizzagate faktycznie istniała, no to ciężko mówić, że jest to zwykły wymysł, teoria spiskowa i tak dalej. Natomiast nie będę się nad tym rozwodził. Ten, kto jest zainteresowany tematem, może sobie wpisać Pizzagate. Jest na ten temat dużo artykułów, są również różne materiały przygotowane w tym temacie i jak kogoś to interesuje, to na pewno znajdzie odpowiednie źródła. Natomiast ja mam taką teorię, że problem polega na tym, że ludzie ciągle próbują przekraczać pewne granice i zawsze chcemy więcej. Wydaje mi się, że człowiek wraz z nadmiarem gotówki albo nadmiarem popularności zaczyna się bardzo mocno psuć. Gubi szacunek do drugiej osoby, czuje się lepszy od innych, dlatego że przez całe otoczenie jest gloryfikowany. Wyobraź sobie, że masz, nie wiem, 200 milionów euro na koncie, no to wszyscy skaczą wokół ciebie, jakby ci chcieli pałę obciągnąć. I wydaje mi się, że te osoby mają taką łatwość dostępu do wszystkich kobiet prawie na tym świecie i dostęp do wszystkich produktów na tym świecie i wszelkich możliwości na tym świecie, że w ich zwyrodniałej głowie rodzą się totalnie chore pomysły, żeby pójść krok dalej. I oni właśnie w tym momencie na przykład idą w stronę pedofilii, bo po prostu chcą zaznać czegoś, co jest totalnie nielegalne i co jest kompletnie niedostępne. Więc to jest taka moja teoria odnośnie właśnie tej Pizzagate. Wydaje mi się, że to jest taki niestety przypadek, niestety dosyć powszechny. Podejrzewam, że jakby się jak historycznie przyjrzeć, to było sporo postaci popularnych i bogatych, którym była zarzucana, a ja myślę, że jest to ziarenko, że tych ludzi zawsze było dużo, dużo więcej, ale dużo afer po prostu nie ujrzało światła dziennego.
I teraz po tym wszystkim ogromnego sensu nabrała wypowiedź CEO Twitcha, który kilka miesięcy temu wypowiedział się tak o banie Disrespecta.
There was an alien invasion. Okay, <laughs> many people did not know about the alien invasion. Okay, the aliens actually possessed Dr. Disrespect.
Oh.
Okay, <laughs> and it actually took over the globe using Twitch. And so the only way we could save civilization was to take the action we did.
Jak sobie zmienimy to jego bronienie cywilizacji na bronienie dzieci, to samo mówi za siebie.
Dobra, widnieje gdzieś informacja na temat tego, ile dziewczyna, z którą on pisał, miała lat? Bo ja widzę, że na czacie pojawiają się informacje, że była to 17-latka, a wydaje mi się, że jest olbrzymia różnica między, nie wiem, 12-latką a 17-latką. Wiadomo, że prawo trzeba respektować i pełnoletność taka seksualna prawnie jest od 18 roku życia na przykład, no to sam sobie piwa naważył, nie? Ale na przykład dla mnie ma to znaczenie w kontekście postrzegania drugiej osoby.